Witam, witam. Z tej strony Wiktorix Gaming. Yy, szybka informacja dla Was. Chcę Was bardzo serdecznie przeprosić. Yy, dzisiaj nie będzie takiego filmu, yy, po prostu... No nie będzie filmu, tylko teraz Wam szybko nagrywam taki, żeby Wam po prostu powiedzieć, że film pojawi się na kanale w sobotę. Yy, znaczy w sobotę, w niedzielę będzie. Bo nie zdążyłem żadnego nagrać, dlatego że przez cały tydzień miałem całymi dniami szkołę, a w weekend nie było mnie po prostu w domu. I nie miałem kiedy nagrać y, dla was filmu, dlatego teraz wam szybko go nagrywam. Taki, bo też zaraz gdzieś jadę i po prostu widzimy się w niedzielę. To mogę wam powiedzieć, że to będzie film z Robloxa, z Tycoonu, no. Tak więc yy, siema.